Słuchaj kolego i koleżanko, jeśli chcesz zobaczyć opening w kolejnym materiale, zróbmy tak. Mały challenge dla was. dziewięć tysięcy polubień otwieramy za FIFA Pointsy w kolejnym materiale. Ostatnio ustaliłem troszkę za duży pułap, bo ustawiliście tam zaledwie osiem tysięcy, a było na dziesięć ustawione, więc dzisiaj obniżamy o tysiąc i mam nadzieję, że bez problemu to przekroczycie. Także co, otwieramy w następnym filmie, czy nie? Na początku tego filmu może się przedstawię, jako że dużo ludzi ogląda filmy moje bez subskrybowania kanału, to ja się przedstawię. Ja jestem Dawid, moja ksywa bardziej znana w internecie to jest Dev i fajnie, że wbijesz na ten kanał, ale fajnie też by było, jakbyś zasubskrybował ten kanał, no bo kurde, oglądasz filmy cały czas, a nie subskrybujesz, jak to jest możliwe? Oczywiście nie mówię tego do ludzi, którzy subskrybują już dłuższy czas. Wam to naprawdę bardzo dziękuję, bo dzięki wam mój kanał rozwija się naprawdę bardzo, bardzo szybko. Dzisiaj jesteśmy w grze mobilnej, jest to FIFA Mobile, jak łatwo połączyć to wszystko, FIFA to z FIFA, Mobile to jest gra mobilna, czyli wersja na telefony. No i dzisiaj na samym początku omówmy sobie moją ligę, którą założyłem ostatnio. Dałem wam wyzwanie, w którym mieliście przekroczyć dziesięć tysięcy polubień i wam się tego, nie, tego niestety nie udało zrobić, w której później mieliśmy zrobić opening właśnie e, w tej grze za pieniądze prawdziwe, bo musiałbym wtedy kupić FIFA Pointsy. Że nie udało się tego przekroczyć, to zni- zniżamy ten pułap, było to dziesięć tysięcy polubień, teraz zrobimy dziewięć tysięcy, a byliście bardzo blisko tego, więc liczę na to, że uda wam się przekroczyć ten pułap, czyli dziewięć tysięcy polubień, a w następnym materiale z FIFA Mobile robimy otwieranie za FIFA Pointsy. Dzisiaj omówmy sobie po prostu moją ligę. Tak wygląda ta liga. Najmocniejszym zawodnikiem w tej lidze jest Dominik, który ma trzydzieści dwa miliony fanów, a najsłabszym oczywiście jestem ja, w którym mam sto trzynaście tysięcy fanów. Więc zobaczcie, jaka to jest kuriozalna różnica. Jego najmniejsza liczba jest wyższa od mojej całkowitej. Także tutaj wielki props dla Ciebie, Dominik, że twój skład udało się tak rozwinąć. No i teraz bardzo mi przykro ludziom, którzy, którym nie udało się dołączyć do tej ligi. Wiem, że powstało masę lig innych, e, które nazywają się dokładnie tak samo jak moja, czyli Dev Army. Ale to nie są moje ligi, ale w sumie bez różnicy, no bo tutaj są tylko trzydzieści dwa sloty, a wiem, że parę tysięcy ludzi chciało dołączyć do tych lig, więc możecie robić ligi typu Dev Army, żeby każdy jakby mógł się jakoś w jakiś tam sposób e, ze mną, powiedzmy, utożsamić. Grając nawet w lidze, której nie ja, nie ja stworzyłem, ale stworzył na przykład jeden z widzów, więc możecie grać sobie pomiędzy sobą i mam nadzieję, że równie dobrze będziecie się bawić jak my w tej lidze, którą zrobiłem teraz ja. Także ci, co tutaj dołączyli, mieli szczęście w sumie, no bo to nie wiem w sumie jak to selekcjonowałem, po prostu klikałem zatwierdź, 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 zatwierdź i powbijało kilka ludzi do mojej ekipy. W tym momencie mamy dwadzieścia cztery tysiące końców do wydania. Nasz skład, e, pokażę wam dokładnie, jak wygląda w tym momencie. No, powiem wam, że no szału nie ma, dupy nie urywa, ale jednak mamy już naprawdę przyzwoitą jedenastkę, którą można nawet fajnie rozgrywać piłeczkę. Tyle, że potrzebujemy jeszcze zawodników na pozycje obronne, no bo po prostu nasza obrona w tym momencie wygląda średnio, można powiedzieć. Mimo tego, że zrobiliśmy ostatnio jedno wzmocnienie, ale w dalszym ciągu to nie jest e, to, czego byśmy oczekiwali. Tutaj nasz skład wygląda tak: Pazdan, Ta, Stec oraz Nano. Takie w sumie najbardziej prawdopodobne wzmocnienie, jakby nam się przydało, to jest lewa oraz prawa obrona, no bo Pazdan w składzie musi być. Ta jest najlepszym środkowym obrońcą na ten moment, więc teraz chciałbym, żebyście zaproponowali mi jakichś dobrych bocznych obrońców do mojego składu, czyli lewy oraz prawy obrońca. Dajcie info w komentarzu, kogo mógłbym kupić. A teraz w sumie możemy sobie porobić jakieś challenge, tak mi się wydaje. Bo tutaj live events, na pewno się coś pojawiło, możemy coś podziałać. Na przykład Toty Midfields, które możemy za pierwszą wygraną dostać paczkę Midfields.
Okej, możemy zrobić. Plan jest taki. Avoid the defenders, czyli po prostu mamy unikać, e, unikać obrońców. Także po prostu sobie jakoś polecieć. Ja mu zagrał tu piłeczkę. O Boże, jakie to było słabe. Dobra. Tego pola mamy niby nie unik unikać. Dobra, to zrobiłem tak. Pyk, zagram do niego. I teraz po prostu strzelam na bramkę. No, nawet nie musiałem strzelać na bramkę, tylko musiałem wbiec w wolne pole. No, czyli bardzo proste zadanie. No, w sumie jakbym się postarał, to do tego pola nie musiałbym nawet w sumie, nawet w sumie dobiegać. No po prostu sobie wbiegł tutaj, o, widzicie? Kliknąłem sprint i sobie do wolnego pola dobiegłem. Chociaż on mi wybił w ostatnim momencie piłkę. Co za gość. Tak. Dobra, jest zaliczone w końcu, drugim razem udało się zaliczyć. No i zadanie zostało zaliczone, ale chyba teraz ni- niestety nie dostaniemy tej najlepszej paczki, która była gwarantowana za pierwsze zwycięstwo. Zobaczmy, czy dostaniemy, a jednak coś dostaliśmy. Open pack. I tutaj mamy najprawdopodobniej pomocnika i będzie to Christian. Christian. Nie Christian. Który no... Nie muszę wam chyba mówić, że no nie jest środkowym pomocnikiem najwyższych lotów. Win the free kick scenario to earn a goalkeeper. Czyli po prostu mamy zrobić zadanie na trzy gwiazdki e, trudności, żeby dostać jakiegoś bramkarza. No spróbujmy. Ok, rzut wolny, uderzamy. No i nie! Poprzeczka. Wzięli się to, kurde. Gdyby się troszkę bardziej zawinęła, tutaj mógłby, mógłby być gol. Ok, uderzenie. Za mocno. Shit. Akurat co do rzutów wolnych jestem słaby w te rzuty wolne strasznie. Może teraz pójdzie? Znowu nie. No kurde, panowie i panie. Zostało pięć prób. Boże, jak jestem słaby w te, w te rzuty wolne, to to jest tragedia, nie? Nie mam kompletnie pomysłu, jak to uderzać. Może teraz pójdzie? Uderzenie? Siedzi. Pierwszy na trzy został strzelony. Mam jeszcze pięć prób do tego, żeby udało się to wykończyć. Spróbujmy. Uderzenie. Siedzi po raz drugi, także dwa na dwa. Wykończone bardzo ładnie. I teraz ostatnia próba, mam nadzieję, że też wejdzie. To jest dobry dystans, żeby strzelić. Uderzenie. Czy nie będzie za mocno? Aj, było lekko. I piłka uderza w spojenie. No tutaj, no kurde, jedna z ostatnich prób. Przydałoby się to zrobić teraz, tak dla pewności, i będzie w mur. Fuck. Nie wiem, czy nie jest czasem za blisko, żeby uderzać z tej pozycji. Uderzenie. I po raz kolejny prosto w słupek. Siedzi. Tak jest. trzy na trzy. Ostatnią próbą udało mi się to wykończyć. No i za to powinniśmy dostać chyba bramkarza, jak dobrze wyczytałem z tego. Zobaczmy, jaki bramkarz nam wypadnie właśnie z tej paczki. No niby na paczce dobrzy, dobrzy bramkarze są, ale co będzie w środku? Pilarz. Krzysztof Pilarz. Ech, idź pan w pizdu. No nie ukrywam, że troszkę się zawiodłem na tym zadaniu, bo liczyłem tutaj na jakiegoś zawodnika takie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt plus może, a tu wypadł taki marniutki sześćdziesiąt jeden. No co to za zawodnik? To trzeba coś lepszego zrobić, a nie. Okej, FIFA. Pięknie. Pierwsze zadanie zaliczone. To jest akurat bardzo proste. Nie wiem, na ile to jest gwiazdek, ale chyba na jedną. Bo akurat to jest bardzo prościutkie, żeby to wykończyć. Bez problemu.
Tak jest. Bang. Super. W ogóle jak trafiacie jakieś fajne paczki czy coś, to możecie wklejać swoje linki właśnie na dole. Fajnie było, jakbyście wklejali na przykład screenshoty z, z waszych trafów właśnie w FIFA Mobile. No bo w sumie ja ostatnio nie otwierałem zbyt dużo, ale słyszałem, że niektórzy, to znaczy czytałem, że niektórzy trafiają na jakichś tam dobrych zawodników. Semedo. Jeszcze to nie jest ten Semedo z Portugalii, którego bym chciał. Ten, który gra w bodajże Benfice chyba. Akurat ten zawodnik byłby naprawdę mile widziany, bo on jest szybki, zwrotny i tak dalej, więc on by się przydał na prawej obronie. A to akurat niestety nie był on. Daily Warm-Up, zadanie na jedną gwiazdkę. Tutaj po raz kolejny mamy Daily Warm-Up, gwiazdkę do ugrania. Zobaczmy, Counter-Attacks tutaj powinno być i to jest, aha, czyli po prostu mam uderzać w crossbar. Mniej więcej. Taki crossbar challenge, tylko wydanie FIFA Mobile. Tak to wygląda. Pyk. Teraz powinno pójść znowu idealnie. Pięknie. Póki co dwa na dwa trafione. I ostatni, czy pójdzie, czy będzie sto procent skuteczności uderzenie? No akurat w crossbar to mi idzie bardzo dobrze. Open pack, zobaczmy, co będzie tutaj. Tutaj powinno być daily warm-up, warm-up, które przyda mi się na Ramiego bodajże, bo chyba na niego zbieram. Nie, tu jest jakieś daily warm-up, które teraz powinno dać mi jakąś paczkę. Congratulations, claim a reward. Zobaczmy, Propack. I tutaj powinien być jakiś dobry zawodnik. Zobaczmy, czy będzie tutaj jakiś naprawdę dobry zawodnik. Otwieramy i tak, jest jeden Van den Borre, który, powiem wam, że się przyda do składu. Zresztą będzie troszkę gorzej, eee, ale no, no w sumie tych zawodników mogę się pozbyć. Na przykład na, tutaj na brązowych mogę wrzucić właśnie w to miejsce. Ale ten Van den Borre by się przydał do składu, jakby nie było. Bo jest chyba lepszy od tego zawodnika, którego miałem z Teca na prawej obronie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No to se pograłem. Czyli jednak nie mam zawodnika na prawą obronę, bo to jest wysunięty prawobrońca, czyli jak łatwo się domyślić, kompletnie mi się do tego składu nie przyda. Mogę go wrzucić co najwyżej w Gold Trading. I to jest na tyle. Szkoda, bo liczyłem, że to będzie zawodnik, który wzmocni mój skład. Dobra, jedno z ostatnich wyzwań, które będzie dzisiaj, to jest Drills, które musimy zrobić, żeby dostać e, Drills Pack. No i zobaczmy, co będzie w środku i zobaczmy, jakie zadanie w ogóle będzie, bo nie czytałem, co tam dostaniemy za to. I to jest, aha, dobra, to wiem, to po prostu mam uderzać tak, żeby to się zmieściło w tym obrębie bramki, które jest właśnie zaznaczone na ten taki szary punkt. O, uderzmy. Siedzi, pięknie. dwa na dwa póki co, jeszcze dwa musimy trafić. Uderzymy to płasko, chociaż nie, nie wejdzie za płasko, chociaż weszło! Myślałem, że to pójdzie płaski strzał w dolny róg bramki, ale jednak udało się trafić. Uderzenie, pięknie. cztery na cztery, wykończone zadanie bardzo proste, no i tutaj łatwo się domyślić, bo to zadanie na jedną gwiazdkę, także tutaj ani pieniędzy, ani pewnie dobrej paczki nie będzie. Na to wygląda. I tutaj dostajemy Shodipo, lewy pomocnik, sześćdziesiąt dwa. I do tego Drills, w którym mamy najprawdopodobniej trening.
Tak jest. Musimy sobie pójść na atak mode i zaatakować jakiegoś ziomka, który na przykład ma porównywalny level do nas. Jesteśmy w tym momencie World Class Tier trzeci i mamy overalla na ten moment ile? sześćdziesiąt pięć, więc zaatakujmy sobie może kogoś z overallem sześćdziesiąt pięć. Tutaj jest jakiś Miss Al, którego możemy zaatakować. Dostanie za to trzy i pół tysiąca fanów, dwadzieścia expa i trzysta dwadzieścia coinsów. Akurat jak na zawodnika przydałoby się. Lecimy. Jak macie jakieś wskazówki co do tego, jak wykonywać zadania albo po prostu jak rozwijać swój zespół coraz szybciej, to dajcie info w komentarzu. To jest jego zespół Cardona, Pabon i Funes Mori. Tu ma w ogóle zawodników z tego, z Kolumbii, jak dobrze pamiętam. Wow. No to chyba jakiś ten, jakiś fan kolumbijskiej piłki, albo może Kolumbijczyk po prostu. I teraz uderz. Pięknie, jeden do zera dopiero w siedemnastej minucie. Szkoda, bo dwie akcje przed tym, jak strzeliłem bramkę, zmarnowałem. A tutaj no liczy się jak najbardziej skuteczność, bo jak ktoś będzie skuteczniejszy ode mnie, mimo tego, że mogę wygrać trzy zero, to skończy się to tym po prostu, że, że przegram ten mecz i, i będzie po prostu lipa, no. Zagramy tutaj i teraz to uderz. Pięknie. dwa na dwa póki co wykończone. Pięknie. No i przydałoby się wlecieć chyba w pole karne i przyrżnąć to jakoś, chociaż patrzcie, jak on mnie wyprzedzi. O! Błąd, błąd obrońcy i to jest trzy zero. Tak jeszcze dwie bramki, wydaje mi się, że to będzie takie bezpieczne prowadzenie. Patrząc na to, że on ma taki sam overall zespołu jak mniej więcej ja. Zagrajmy to do Quaresmy. On coś może poczarować i teraz zrobimy tak. Pyk, przerzuć tą piłkę na Embolo. Nie przeszła, ale za to jest Klasen. Zagrajmy do Klasena i Klasen uderz to. Słupek, dobicie. Pięknie, cztery zero. Póki co cztery na cztery akcje po tych dwóch zmarnowanych zostały wykończone. To naprawdę wróży dobre, dobre, dobrą pierwszą połowę <clears throat> w naszym wykonaniu. Póki co mam cztery zero, tak jak mówię, pięć zero to będzie takie bezpieczne prowadzenie, tak mi się wydaje, i chyba tego pięć zero nie będzie, bo to jest czas doliczony. I najprawdopodobniej pierwsza połowa zakończy się wynikiem jeden, to znaczy cztery do zera, przepraszam. I jak ktoś nie wie, o co tutaj chodzi, tutaj jest coś takiego, że mamy swoje szanse. Czyli w tym momencie ja rozegrałem swoją pierwszą połowę, tu nie gramy na żywo jakby. W momencie, kiedy on rozegra swoją pierwszą połowę ze mną, czyli po prostu on gra przeciwko moim zawodnikom, to wtedy ja będę mógł dopiero rozegrać drugą połowę. I jak widzicie, w tym momencie mam cztery bramki przewagi. No i mam nadzieję, że to starczy na to, żeby w drugą połowę wchodzić w dalszym ciągu z przewagą bramkową. Zobaczymy, czy uda mi się strzelić więcej jak cztery bramki. Mam nadzieję, że nie. Przed nami kolejne spotkanie, tym razem zagramy z Borussią Dortmund, to znaczy jego herb to jest Borussia Dortmund, bo to jest Axel, który najprawdopodobniej jest fanem Borussii Dortmund. Zaraz zobaczymy jego jedenastkę i mam nadzieję, że będzie troszkę gorszy od mojej. No tutaj jakby nie było, liczą się zawodnicy jednak. I to jest jego zespół: Borre, Cantero, Mandragora, Soares, Andri Me, e, Embara. Boże, jakie ciężkie nazwiska. Coś czuję, że to będzie moja porażka w dzisiejszym tym materiale. Fortunis. W końcu coś siedzi. Pierwsza bramka dopiero w trzydziestej drugiej minucie. I to nie wróży nic dobrego, no bo tutaj musielibyśmy chyba teraz wszystko, co będzie, wykończyć. Żeby jeszcze naprawdę wierzyć w to, że uda mi się wygrać to uderzenie. Pięknie, dwa do zera. No i teraz mam nadzieję, że będzie taka passa, jak była wcześniej, czyli to po przełamaniu po prostu będziemy strzelać bramkę za bramką. Liczę na to, że tak będzie. Zagramy tu, tu jest Fortunis, mam bok odkryty. Ładnie i teraz tak, Embolo.
Embolo, ładnie, uderzenie na bramkę, dobi. Jeszcze raz, no patrzcie, co bramkarz teraz obronił. Dwie takie setki wyciągnął, to ja nie mam pytań, nie? Fortunis uderzenie i to z trzy do zera w doliczonym czasie pierwszej połowy uda mi się jeszcze strzelić trzecią bramkę. Ale to i tak jakby, jakby nie było, to w dalszym ciągu za mało chyba. Wydaje mi się, że ten Axel, jak jest naprawdę dobrym zawodnikiem, znaczy jak jest w miarę dobrym zawodnikiem, to bez problemu będzie w stanie strzelić mojej obronie trzy bramki. Znaczy mojej obronie i bramkarzowi przy okazji. I teraz musimy czekać, aż jego po prostu kolej nadejdzie. Mam nadzieję, że to będzie za niedługo, bo przydało mi się troszkę więcej fanów zdobyć. Także moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Bardzo fajnie, że oglądaliście go do końca. Jak coś, zapraszam do łapkowania tego filmu, bo wtedy jakby nie było, mój kanał rozwija się szybciej. A jakbyście chcieli więcej G T A, a Boże G T A, co ja gadam. Jakbyście chcieli więcej FIFA Mobile na moim kanale, zostawcie dużo kciuków w górę. I przypominam, że dziewięć tysięcy polubień otwieramy za FIFA Pointsy.